Witam wszystkich. Dzisiaj przedstawiam indonezyjskie danie Mi Goreng Rendang o smaku wołowiny. Danie typu instant, waga osiemdziesiąt gramów, kaloryczność trzysta sześćdziesiąt siedem kilokalorii. Wyprodukowano oczywiście w Indonezji. Jest polskie tłumaczenie. Można sobie tu poczytać, co tam dokładnie to zawiera, o ile kogoś to interesuje. Ja sobie oczywiście nie zrobię tego według tej instrukcji, do której trzeba mieć czterysta mililitrów wody. Później ten makaron trzeba odsączyć. Ja po prostu zrobię po swojemu, czyli dolewając mniejszą ilość wody, czyli później nie będę musiał tej wody wylewać całkowicie. No, bo to jest oczywiście danie, a nie zupa. Makaron oczywiście typu instant, pszenny. Ja wolę go sobie pokruszyć od razu. Mamy tutaj chili, tu jest zapewne bulion, czyli danie powinno być pikantne. No i tu mamy olej i prawdopodobnie sos sojowy albo jakiś inny. Ten taki ciemny jest bardzo mocno gęsty.
No, ciekawe jak ja to wydostanę. No oczywiście sobie to później zaleję i widzimy się, jak to będzie gotowe. To wygląda na gumę, ale raczej gumą nie jest. Coś już powinno wyjść. Tak to wygląda. Ja tu dolałem niecałe trzysta mililitrów wody, ale według mnie troszeczkę za dużo. Sądzę, że maksymalnie dwieście pięćdziesiąt mililitrów i wtedy by było ok. Jak się okazuje, to w tej takiej saszetce z takim ciemnym sosem to był słodki sos. I bardzo łatwo go było wydostać stamtąd. Po prostu trzeba było ten makaron zalać wodą i włożyć tą saszetkę do tej wody i wszystko ładnie do tej wody spłynęło pod wpływem ciepła. Także no, nie wyszło może to jeszcze zupa, ale takie po prostu rzadkie danie. No, troszeczkę za dużo wody dałem. Myślałem, że makaron bardziej napęcznieje, ale i wypiję tą resztę wody, ale jakoś to się nie stało. Próbujemy tak, jak jest w tej chwili. No makaron jest taki troszeczkę może lepszy od typowego instantu, takich powiedzmy polskich, chińskich zupkach. Zdecydowanie ten jest lepszy. Danie jest pikantne, bardzo mocno aromatyczne. Jest takie też troszeczkę właśnie słodkie, ale te pikantne bardziej czuć. Za to są wyczuwalne różne, przeróżne smaki dodatkowe. Ja akurat uwielbiam takie powiedzmy orientalne dania. To ten smak jak najbardziej mi pasuje. Może jakby tu było nalane mniej wody, on powinien być jeszcze bardziej intensywniejszy. No ale taki też jest dobry. Pikantne jest, czuć to od razu.
Jak dla mnie, danie ok. Pomimo, że to jest typowy instant, ale powiedzmy, że warto było taki kupić i spróbować. Niezbyt często jem, także raz tam na tydzień, raz na miesiąc można sobie takie coś zafundować. Czyli coś, taką namiastkę, powiedzmy, indonezyjskiego dania, które oczywiście w, w oryginale na pewno wygląda zupełnie inaczej. No z tego smaku wołowiny może za bardzo tak nie czuć, bardziej te chili czuć. Ale jakby tutaj dokroić prawdziwą wołowinę, to mogłoby być to całkiem interesujące w smaku. No i miałoby oczywiście więcej kalorii. Danie i tak uważam za bardzo dobre, zwłaszcza jak ktoś lubi pikantne rzeczy i takie dosyć mocno przyprawione. Kompletnie nic tutaj nie trzeba dodawać. Mi akurat taki smak tego dania pasuje jak najbardziej. Pomimo, że to nie wyszło tak, jak powinno wyjść, ale jak najbardziej ja to polecam. Jak ktoś sobie chce spróbować, to cena i gdzie ja sobie to kupiłem, jak zwykle. Wszystko pod spodem w opisie. No i to tyle na dzisiaj.
Koniecznie zostaw komentarz pod filmem. Daj łapkę w górę, jeśli film się spodobał. Zasubskrybuj ten kanał, jeśli jeszcze tego nie robisz. Kliknij w dzwoneczek, aby nie ominął Ciebie żaden film. No i do następnego filmu.